Cześć, jestem Ewa Zakrzewska, wy jesteście na kanale Ewokracja i właśnie czekam na gości. Za chwilę się będzie działo. A co? To zobaczycie za chwilę. Słuchajcie, goście już są, więc za chwilę zaczniemy. A co zaczniemy? Dziś jest uroczysta premiera mojej kolekcji i Mona Queen Size. Stworzyliśmy razem boskie smoothweary, których nie było na polskim rynku i które bardzo chciałam mieć. Więc co zrobiliśmy? Stworzyliśmy. Za chwilę e, pokażę, co mam w tych pudełkach, bo modeli jest wiele. Tak jak wiele jest typów sylwetek, tak jak wiele jest preferencji, to tak właśnie stworzyliśmy e, kolekcję, by każdy znalazł coś dla siebie i się dobrze w niej czuł, bo to był priorytet, właśnie komfort i funkcjonalność, więc jestem mega podekscytowana. Słuchajcie, uciekam pokazać najpierw dziewczynom, a do Was zaraz wrócę. W ogóle skąd pomysł na to, co się tutaj zaraz wydarzy, co powstało? Przede wszystkim z braków. Jak wiecie, no nie jestem małą dziewczyną i największe braki oprócz ubrań są w bieliźnie. I ze względu na to, że mamy taki mały wybór w ubraniach, czasami musimy iść na spore kompromisy, um, a ja z kolei nie chcę wychodzić z swojej strefy komfortu, już nie chcę się wciskać w ciasne homonta, jak to mówię, harde gacie, że potem się źle czuć, żeby mieć na skórze jakieś obtarcie, obciski. Więc wymyśliliśmy razem z Mona Queen Size, którzy są cudowni, że spełnili moje marzenie. Więc brawa. I gdzieś tam z tyłu są? Są. W ogóle zacznę od tego, że to jest tak mega ekipa, tak cudowni ludzie. Za każdym razem jak jedziemy do nich, to się czujemy, oprócz tego oczywiście, że super zawsze poczęstunek, <laughs> to siedzimy, rozmawiamy dużo o naszych potrzebach i przede wszystkim to jest pierwsza firma, która naprawdę słucha. I podczas gdy myśleliśmy, jak to stworzyć, bo rozwiązania w bieliźnie, to już mogę wam chyba powiedzieć wszystkim, zrobiliśmy smoothweary. Nie harde gacie, smoothweary. To są, my tak roboczo z Darią nazywałyśmy to okalaczami. Tak, może to brzmi dziwnie, ale to była nasza robocza, ro, robocza wersja. Chodzi o to, że to ubranie ma okalać nasze ciało, sprawiać, że się czujemy w tym wygodnie, a przy okazji pomagać, kiedy na przykład mamy satynową sukienkę, która niestety nie wybacza, czy masa ubrań jest w ogóle z wiskozy, która też niestety w niektórych miejscach pokazuje to, czego byśmy nie chciały pokazać, a przede wszystkim no mi zależy na komforcie, bo już dawno porzuciłam gorsety i niewygodną bieliznę, no bo jednak chcę trochę pożyć w komforcie i Chyba będę mogła przejść do tego, żeby Wam pokazać, co zrobiliśmy. Ze względu na to, że mamy różne ciała e, i też prosiłam kilka z Was o pomoc w mierzeniu, bo to wszystko powstawało również na prawdziwych ciałach, nie tylko gdzieś tam w szwalni ktoś to sobie wymyślił, tylko to wszystko rozmowy, mierzenie i po prostu kombinowanie, jak stworzyć produkt idealny. Ponieważ wiem, że jeden rodzaj majtek nie zadowoli Was wszystkie, więc stworzyliśmy dużo rzeczy. Jesteśmy już po prezentacji. Przyznam, że mocno się zestresowałam, ponieważ premiera kolekcji e, bielizny, która powstała we współpracy z Mona Queen Size, no to nie jest mała rzecz. E, ja tego nie miałam na rynku, nie mogłam tego znaleźć i bardzo się cieszę, że moje marzenie się spełniło. E, jestem mega ciekawa, e, jak Wy odbierzecie tę kolekcję. Pamiętajcie, że to jest funkcjonalna bielizna, ale też chciałam, żeby były elementy lekko sexy, więc majtki z wysokim stanem i średnim stanem z wersji stringowej też są. Premiera kolekcji odbędzie się w pierwszym tygodniu kwietnia i wtedy też omówimy dokładnie każdą rzecz po kolei, bo chciałabym Wam przedstawić e, wszystkie funkcje, ponieważ rzeczy jest kilka. E, Kolekcja jest spora, jak na pierwszą wspólną właśnie współpracę w tym zakresie i chciałam pokazać właśnie możliwości, ponieważ bielizna jest dla różnych typów sylwetek. Tak jak nie można stworzyć jednej pary majtek idealnej dla każdego, tak właśnie pokusiłyśmy się o różne wersje, zarówno bielizny typu majtki, jak i shorty, więc nie mogę się doczekać, jak Wam właśnie po kolei dokładnie to wszystko opiszę. Na to musicie sekundkę poczekać, niebawem wszystko stanie się jasne. Tak sobie właśnie myślę, że skoro Wy jeszcze nie wiecie, co tam się święci, a tutaj dziewczyny poznały, co stworzyliśmy, sprawdziły i jestem ciekawa, co o tym sądzą. Więc czas złapać którąś tutaj przed kamerę.
Od razu w oko wpadły mi te stringi, ponieważ uwielbiam majtki z wysokim stanem, ale lubię też, kiedy pośladki ładnie się, um, ładnie się uwypuklają, więc y, takie stringi z wysokim stanem będą idealne do obcisłych sukienek, do leginsów, do spodni, dzięki czemu pupa będzie miała swój kształt albo delikatny push-up, a brzuszek będzie spłaszczony. Na pewno je będę miała.
Moim ulubionym produktem jest wydłużona koszulka.
Bo zmniejszy moje objętości, uwydatni biust i jest też długa, zakryje brzuszek.
E, Moim ulubionym produktem z tej nowej serii są e, te majteczki, ponieważ można czuć się seksownie, a jednocześnie też maskują to, co <laughs> trzeba. I myślę, że będę w nich wyglądać o wiele lepiej niż e, w tych moich zwykłych. <laughs>
Moim ulubionym produktem są te y, spodenki, ponieważ one są idealne na otarcia.
Koszulka. Czarna koszulka, piękne, długie ramionczka. Świetny materiał. Hmm. Wejdę w taką małą koszulkę. Zastanawiam się nad jej długością. Długość ma super. Myślę, że cała się w niej schowam. A poza tym ta tkanina zrobi to, że wszystkie boczki się schowają. Mogę nawet pokazać, jak jest duża. Ekstra. Ekstra. Myślę, że każda dziewczyna byłaby zadowolona. Ja na pewno będę z niej zadowolona. Dzięki.
Tak jak wspominałam, ta kolekcja jest przede wszystkim wygodna i komfortowa i nie mogę się doczekać, kiedy pokażę Wam na żywym organizmie, jak się prezentuje, bo w ręku ciężko to pokazać, ale pokażę, bo o co mi chodzi? O co mi chodzi? O to, jak ona się do skóry dostosowuje. I nie będę ukrywać, mam fałdki, mam ich od cholery i trudno mi dostać taką bieliznę, by się nie rolowała, by do mnie pasowała, a z drugiej strony, na przykład moja siostra Daria ma zupełnie inną sylwetkę i pasują nam zupełnie inne rzeczy, więc są też inne modele z niższym trochę stanem, z średnim, w różnych kolorach. Są trzy kolory bielizny dolnej i koszulek. Ja oczywiście mam najjaśniejszy Champagne Pearl, Daria Golden Pearl i jeszcze jest Onyx, oczywiście czarny. I uważam za mega seksowny. I obalam mit, że funkcjonalna bielizna nie może być seksowna, bo jest seksowna. I niedługo zrobię sobie jakąś sexy fotkę na Instagram. Nie daruję Wam tego, musicie to zobaczyć, więc to zrobię. A tak zanim y, pojawi się odcinek z takim dokładnym pokazaniem, co to jest i do czego służy, to muszę Wam powiedzieć o tym produkcie, który wygląda jak zwykła koszulka. Jeśli chodzi o takie t-shirty, często widzimy w sklepach coś podobnego, ale brakowało mi takiego, który po pierwsze zmieści mój biust, po drugie nie będzie za krótki i nie będzie się podwijał, a po trzecie będzie w moim odcieniu skóry i po czwarte będzie w dobrej cenie, więc co ja mogę Wam powiedzieć? Powiem Wam nieskromnie, że zrobiłam to wszystko razem z Moną i jestem mega, mega dumna i nie mogę się doczekać, kiedy same spróbujecie i ocenicie. Będę czekała na Wasze recenzje, bo produkt Jest mega. Tyle ode mnie. Na dzisiaj to już wszystko. Wyczekujcie odcinka z konkretną prezentacją produktów, a jeśli chodzi o dostępność, to pierwszy tydzień kwietnia będzie już na stronie Mony do kupienia cała kolekcja. Ja kończę. Przypominam o subskrypcji, dzwoneczku. Widzimy się w środę o piętnastej i w sobotę o piętnastej. Cześć!